Halo, halo, z tej strony Axej, a to jest kolejny odcinek Space'ów. Po wielkiej przerwie, czyli prawie 3 tygodniach. No. Umknął sygnał. Już prawie jesteśmy. Ciekawe, co tam znajdziemy. Fajnie by było znaleźć w wyrzucie spawarkę albo chociaż wiertło lepsze. Halo? Proszę mi nie odjeżdżać. Co tutaj mamy? Żarcie i amunicję. O panie. Co dostaliśmy? Skórkę do weldera. Nice. Co chcę powiedzieć? Ale już nam nie dają, kurde, uranium w wyrzutach. To jest trochę... Czy to jest kolejna B? C. Kurde, trochę jestem obsrany, bo już mamy dwie chyba wrogie kwatery. Ja wracam tam do lodu. Tam było fajne miejsce, tam był silikon. O, tutaj mamy nikiel. Ja bym go trochę też od razu nakopał. Bo nikiel nam był do czegoś potrzebny chyba. Chyba. Mamy nikiel, pozyskujemy. Dobra. Myślę, że 3000 to jest optymalna liczba. Żeby nam na razie łazika nie zarwać. Damy do cargo. Tutaj damy do stonów sobie. Myślę, że możemy jechać dalej. Tak w sumie blisko nas będą te dwie kwatery wrogie, więc myślę, że będziemy musieli szybko zbudować jakiś pojazd. No inaczej pojazd już mamy, ale może jakiś patrolowy dron czy coś takiego? Przydałby się. Okej, to było chyba tutaj. Tak, tutaj był silikon.
Gdzie mniej więcej jest ten lód? Lód z tego co widzę... Lód nam się zaczyna tutaj, więc myślę, że... O, dokładnie. Tutaj sobie zbudujemy bazę. Okej. Okej. I okej. Dobra. Jak widzicie, będziemy potrzebowali naprawdę dużo... Kuźwa, ale mnie to korci, żeby tam pojechać, ale boję się, że tam są wieżyczki i od razu stracimy pojazd. Wolę nie ryzykować jak na razie. Chociaż... Kurde! Jak tam są jakieś fajne rzeczy, to po prostu... Dobra. Musimy jak tam najszybciej się wybrać jakimś dronem. Myślę, że dość szybko zbudujemy drona. Bo jednak korci mnie po prostu. Nie pamiętam, jak się używał zooma na kamerze. W ogóle mam modyfikację kolejną wgraną, tak wiem, jestem fajnym człowiekiem. Mam ponad, nie wiem, chyba 50 modów, czy może więcej. Parę skryptów. Ogólnie kamerą teraz z drona mogę sobie przybliżać i oddalać obraz, co mi się naprawdę dobrze przyda, jeśli chodzi o roleplaya i badanie tamtej stacji. Płytki, production. Uhuhuhuhu, człowieku. Znowu brakuje. Okej. To sobie tutaj zjedźmy. Bo jednak wolę nie kopać blisko mojej bazy. La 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 la. La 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 la. La. Okej. Jakoś się nam udało. Gdzie my kopaliśmy ostatnio? Kurde, czy w tym samochodzie, nie wiem, nie wynaleźli hamulca ręcznego czy coś? Się by przydał. Bo za każdym razem odjeżdża.
Co chcę powiedzieć, na pewno też zbudujemy mining drona, który będzie nam kopał różne surowce i będzie nam przylatywał z nimi do bazy. Bo to by była fajna opcja, bo byśmy jednak nie musieli szukać surowców, tylko ten dron by sam latał i nam szukał. Za to druga rzecz, która mnie niepokoi, to jest taka, że jednak będziemy mogli go trochę łatwo stracić, bo jednak jak on będzie sobie latał tako, to te wrogie stacje mogą go zestrzelić. Ogólnie, jak ktoś nie wie, dlaczego one są wrogie, to łatwo to mogę wytłumaczyć. To są piraci, którzy chcą naszych łupów. W sensie, zestrzelą statek, wezmą go, przerobią nie wiem, z złomu i tak dalej, pozyskają metal i zbudują własne statki, no. Takie to są po prostu gałgany. Więcej metalu. Au. Więcej kopania. Au. Jak miło. Nie! A, wyczułem! Wypierdzielać mi stąd. Dawaj kotlety! Wyczułem! Nie ma mnie gryzienia. Usłyszałem, że coś się do mnie zbliża. Dobra, gałgany, ja już rzucę pierwszy odcinek na kanał. Bo w sumie czemu by nie? Wiem, profesjonalnie podczas nagrywania wrzucać odcinek, ale jednak prosiliście. Było, było. Dobra, panowie, tylko który odcinek to który odcinek?
Elolo, z tej strony Axej, mam.
Dobra, to będzie chyba... Tak, to będzie to.
Dobra, mam wrażenie, że ten odcinek będę musiał zrobić trochę dłuższy. Z takich względów, iż wrzucałem odcinek i nam zmarnowałem 5 czy 6 minut chyba. Nie wiem. Mam taki pomysł, żeby tutaj postawić blok, żeby po prostu się już nie gubić i nie robić kolejnej kopalni. Okej. A w sumie szkoda trochę mi skrapa. No, takie może być. Po prostu, żeby wiedzieć. Fajną modyfikacją by było, żeby na przykład, nie wiem, byli jacyś obcy, którzy by nam też niszczyli bazy. Ale wtedy to już by było totalnie obsrana sytuacja. Tak, z czystej głupoty. Drill. Heavy. A taki. Heavy mining drill small. Czyli obydwa tyle wymagają. O kurde.
iDrone Remote. Dokładnie, to będziemy potrzebować. iComputer Core też będziemy potrzebować. Spore wymagania. Naprawdę spore. Ale mając to, będziemy mogli już sobie kopać porządnie. Dobra. O, mamy coś fajnego. Po raz kolejny. Daj mi karabin. Może będziemy mogli się bronić. Byłoby fajnie. Pędzimy, panie. Mamy baterię na 2 godziny. Trochę mi się to nie podoba. Zwolnij, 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 zwolnij. Dobra, znowu możemy przyspieszyć leciutko. Bo nie wiemy, co jest za górką. Ale mnie kusi. No i znowu gałgany nie dali mi żadnej broni. Masakra. A tu jest przycisk, czy... Okej, chyba nie ma przycisku. A nie, jest przycisk. Co dostaliśmy? Uuu, Leopard Suit. Nice. Co chcę powiedzieć? Ja ogólnie jestem człowiekiem, który tak bardzo lubi tą grę, że jak powstaje tylko się DLC, to od razu kupuję. Po prostu mógłbym grać w tą grę godzinami. A te modyfikacje sprawiają, że jeszcze bardziej chcę w nią grać.
O shit. Mają już statek patrolowy. O, ho, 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 ho. Dobra, spadamy stąd jak najszybciej. Bo jak nas zobaczą blisko ich bazy, to od razu wyślą drony, żeby nas zlikwidować. O, a nie, myślałem, że to wilk. Chciałem go potrącić. No zawsze to darmowe mięso, nie oszukujmy się. Zatrzymam się na chwilę, żeby nastawić sobie od razu metal. To będziemy mieli już do bazy. Production. Siup, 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 siup. Okej. Możemy jechać dalej. Ja pieprzę, jakie to jest wielgachne. Dobra, lepiej się stąd zmywać faktycznie. Chodźmy, zbudujmy choć trochę naszą bazę. Kobalt będziemy musieli znaleźć. To jest kolejna rzecz, która nam się przyda. Tak bardzo. Już myślałem, że wykoziołkujemy. Dobra. Teraz tak. Zatrzymaj się. Podlećmy i zobaczmy, gdzie ja tą bazę zbudowałem. Dobra, w tamtą stronę. Siup. Dobrze, że mamy łazik na start. Trochę to ułatwia nam tutaj sprawę. Dobra, mamy i naszą bazę. Kurde, przydał się hamulec by. I to tak, mówię to tak naprawdę z przekonaniem, że naprawdę by się przydał. Bo jednak bez hamulca to tutaj trochę tak dupno jest. Myślę, że sobie może jakiś skrypt na hamulec czy coś ręczny zainstaluję. Przydałby się. Już wiem, że mówię to, nie wiem, piąty raz. Czy coś. Dobra, panie, panie. Na razie to tak, interior plate'y, bo nam są tutaj potrzebne. Motory, bo nam są tutaj potrzebne. Przynajmniej z 40. To jest nam potrzebne.
A to mamy w sumie. To nie. To nam je... A dobra. Tylko motory są nam potrzebne. No i panie, teraz mamy już generator prądu 1 u nas w bazie. Interior plate'ów zabrakło. A wiecie co? W sumie jednej rzeczy nie sprawdziłem. Czy nie mamy gdzieś w łaziku broni? W sumie to byłoby nawet... <gasps> Oczywiście, że mamy broń. I mamy 20 magazynków. Łopanie. Majątek. 23 magazynki. Łopanie, majątek. A, plate'ów. Zapomniałem. To. Dobra. Mamy dwie turbiny. Jest dobrze. Statek się oddala, więc też jest dobrze. Nie. Tutaj chciałem. Po TT. Dobra, dalej możesz produkować mi tego. Teraz tak. Potrzebowaliśmy assemblera. Dokładnie. Motor, display, komputer. Ok. Szczerze, nie pamiętam już, ile trwa odcinek. To mnie też trochę niepokoi. Mówię, powinien być stoper. Jakiś, czy minutnik w OBS-ie. Zerknę. O, hu, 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 hu. Jest coś takiego jak wyłącznik. Jest coś takiego. Łopanie. Na przykład mamy coś takiego jak zatrzymaj nagranie po... Jest, kurde, pomyśleli. Łop. Pomyśleli o nas. Dobra, to ja myślę, że jeszcze nagram tak max 10 minut, żeby mieć pewność, że jednak będziecie mieli ten jakiś materiał.
Dobra, zróbmy sobie tutaj taką mini kopalnię. Okej, zrobimy to. Tylko z dala od bazy. Dobra. Już dostarczam ci kamienie. Masz kamienie. To tutaj, bo nie potrzebujemy na razie. To tutaj, to tutaj, to tutaj, to tutaj. Tutaj. Motor, display, komputer. Production. To na razie nie. Trochę więcej. A motory mamy. To jeszcze display. A! Wy kurde. Chodź tu. Chodź, ciebie też dopadnę. Nie, nie ma gryzienia. No. Będą mnie gryzły, kurde, dziady. Mamy kotlety schabowe. No i kurde, gites.
Dobra. No tak, zapomniałem, że ja mam w sumie karabin. Ale nie mam go wyekwipowanego. Nie wiem, gun? Dobra, tutaj mamy. I blok. Na razie light, bo tylko na tyle nas stać. No, panie. Teraz to kurde można sobie pozwolić. Motor. Okej. Mogę sobie tutaj? Tak, mogę. Żeby sobie tutaj zwolnić ekwipunek trochę. Okej. Okej. Możemy już tubę tutaj robić. A, tylko ona jest strasznie wymagająca. Dobra, wiecie co? Ja zrobię drona w następnym odcinku. Elo, elo.